Dzisiejszą sesję zaczynamy od wzrostów. Z jednej strony jest to odreagowanie wczorajszych spadków i wczorajszego słabszego zachowania rynku po ujawnieniu w czasie weekendu afery taśmowej, a z drugiej strony lepszymi nastrojami w Europie i na kontraktach amerykańskich. Także jeżeli się nic nie zdarzy, nie wyjdą żadne nowe okoliczności, szczególnie lokalne, to powinniśmy zakończyć dzisiejszą sesję po zielonej stronie rynku. Na złotym dzisiaj jest spokojnie. Wczorajsza poranna reakcja inwestorów była negatywna, przyniosła osłabienie naszej waluty, natomiast już po południu złoty się nieco umocnił. Dzisiaj jest stabilnie i tak powinno pozostać. Podczas dzisiejszego dnia będziemy mieli ważne dane ze strefy euro, indeks ZEW w Europie i w Niemczech, a później dane z rynku amerykańskiego, z rynku nieruchomości. Natomiast wydaje się, że rynek już czeka na dzisiejsze i jutrzejsze posiedzenie Fedu i jutrzejszą decyzję w sprawie stóp procentowych, która oczywiście jest mniej istotna, bo zapewne Fed stóp nie zmieni, natomiast poznamy komunikat co do dalszego zmniejszania programu QE i zobaczymy, czy będzie dalej ten program zmniejszany zgodnie z planem, czy nastąpią jakieś zmiany. Wczorajszą niespodzianką dnia oczywiście była afera taśmowa. Jest to czynnik, którego rynki nie mogły w żaden sposób mieć w cenach. Na szczęście reakcja była krótkotrwała i zakończyła się już właściwie wczoraj. Dzisiejsze uspokojenie świadczy o tym, że ten czynnik powinien przestać grać jakąś rolę. Papierem dnia jest chyba dzisiaj PKP Cargo i informacja o sprzedaży w postaci budowy przyspieszonej księgi popytu akcji przez PKP, ponad 7 milionów akcji. Na razie rynek oczywiście reaguje spadkiem, ale dosyć umiarkowany.